Hello? Who am I speaking to? It's CJ. Hey, troop, is that you? Might be. Might be a government algorithm trying to pick your brain, so don't admit anything. Whatever, man, what's up? I need a favor, Carl. I could cash in some karma chips. No credit, good? I took some fellow travelers deep into the desert on a peyote Safari a few nights back. We faced the inner light and communed with the Lizard King. Sound fun, how'd it go? That's the problem. I don't know. I'm in Los Santos. I woke up at a Japanese bathhouse about an hour ago. I have no idea how I got here or where the others are. They're probably fine. I don't think so. They were Brits, a band, and their managers. They have no experience about the desert. Okay, where'd you make camp? I can go have a look. I took them up Arco del Oeste. Fantastic sunsets. Let's start looking for them up there. Halo halo, cześć, dzień dobry, witam was bardzo serdecznie, z tej strony ja wujek, wasz ulubiony, jupiter I mamy misję odszukać Pawła i Makero great. Si si putotero, si amigo, ciaparito kebabito, si si, bueno Bieni bieni, dobrze widzowie yy, Okej, okay. czekajcie, gdzie to jest? Halo mapa, dzień dobry, witam pana, pana mapę o kurde, aż tam mamy się udać do Arco del Oste, Este, Oste ja, widzowie, no ja was nie będę przedłużał, yy, przynudzał, przynudzał, no debil ze mnie yy, widzimy się yy, na miejscu, jak już tam, i yy, to jedziemy. Także, na rap. O! Ej, anybody out here? True sitting. Hey, over here. Hey man, you are right. Sit now. I'm fucking angry. Stone me, bloody crows. Oj ktoś tu chyba w Melange poleciał za mocno. Ale <laughs> no naprawdę to one aby byli po Melange. Wacker, you fucking <laughs> psycho. You did it again didn't ya? That peyote was shite! You all look here bro! I didn't say that? I didn't say that? I'm Oh piss off! I'm a friend of the truth Oh yeah I need to ride in the town or something But I'm a fucking raspberry! You're not a fucking raspberry! I can't feel my legs RP I've wanked the use out of them Just stand up you soppy cunt We go through this every weekend Ow woo. To tydzień to robią, Jezu, to musi naprawdę mocno myć głowę, nie? Pan biały... jak to się mówi pan biały to, pan biały towar, nie? Człowieku, ty tu opie gadasz przyszłym biznesmenem z CJ, który będzie prowadził z wuzji y, kasyno. w sumie już prowadzą, nie? Ale no... A dobra nieważne. Musisz znaleźć pojazd, w którym się co najmniej yy, Są co najmniej dwa fotele dla pasażerów A of course Halo Zapraszam Halo, halo, zapraszamy Dobra, shut up, fuck up, zamknij tam Łepa, kurda Kasztanie Pierdocio A dobra, czyli tutaj sobie prosto pojedziemy Ale ja sobie zaznaczę, tylko e, a dobra, kurde Aha! Musimy potem wziąć kobietę na randkę Bo w poprzednim odcinku Albo chyba to było w następnym CJ znalazł sobie kobietę No wiecie, drugą Oj pobłądziłem Oj, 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 czekajcie No dobra, już Dobra widzowie yy, jedziemy sobie to trzeba było tyle yy, nie brać byłego towaru to byś nie był taki blady, no nie halo Wariacie Oj przepraszam No, i Sunny Friday tarara Co ci jest? Halo, czekaj wariacie już Snake Farm Wężowa farma? No, już Snake masz po angielsku wąż, no nie? A farma farm czyli farma na pewno, nie? Aż taki głupi nie jestem! O Jezu, kto to jest? Co? Mocny! Co ona się drapie? Halo, co O! Halo! Co ty robisz? Siadać, siadać, halo, wsiadajcie. Co nie robię? Opię, no człowieku! ha, <laughs> Uhu! Kurwa, wiedziałem, że mnie będą staranować, przepraszam. Weźmy, Podźmy... no. Kurwa, Piotry. Dobra, uciekamy Nie ma nas, nie ma nas, nie ma na... la la lala Uwaga, będziemy skakać, panowie! Czym ta się! Lecimy Aha! Chciałbyś! Co jaki ma... Ja pierdzielę! Co za debile! Tu mówimy teraz o piersiach. Aaa! Halo, halo! Ja tu... Nie... wiem, Jestem jakiś co to chyba y, od prądu, no nie? Czemu oni tak szybko dojechali za nami? What the fuck? Ten. Dobra. Ah, tak jest. Zahaczył. Ojoj, teraz ja zahaczyłem o, o latarnię. Dawaj, dajesz, Mordo, dogoniasz. Dobra, dogonili. No kurde! Jak jedziesz, Debilu? Halo bo się tutaj zaczniemy dymić. Nie wiem. Kurde! Debilu Nie wiem widzowie, jeżeli mówię za głośno to was... No! O. Super, świetnie. Mark maker się zgaś, no Brawo. Fajnie. Ja pierdzielę. Dobra, widzowie. Krótkie cięcie. Dobrze widzowie właśnie dojeżdżamy na miejsce, uwaga, oj, co ty koleżanko robisz. Chodowcy zwierząt! Czyli ci co tam byli, okej okay. te te Patrz będą się bić. A ja sobie poglądam niech się biją. Observe, I am nice. Come on, then let's go in and see Rosie. Prosse, come with me. Haha, Hemp Paul, here to see Rosie. Hey, boss, there's somebody here to see you. Oh, go away. I have a migraine. Oh, Rosie's son, it's me, Paolo. Oh, god. My despair is complete. Okay, let him in. Rosie, how are you, my old son? I pray that one day I can escape my perpetual torment and retire in peace and comfort, a million miles away from anyone I've ever fucking known. And instead, I get this. Come on, it's me, Kent Poe. Oh, hello, Paul. What a pleasant surprise. the hell are these guys? These are my boys, Mecca and Co, sir. You want any speckled dogs, boss? I'm peeking on one right now. Top of the range, yeah. man. Well, it's fitting as I sit here up to my neck in a river of shit with every mafia gorilla from Liberty City to Los Santos pissing in my face that you, Kent Paul, should witness it. What's the matter, son? Who numerous? Impressively insurmountable and depressingly fucking typical, even to mention. What, right, bruv? Hello, can help. Give us some space, would you, son? I'll give you a tinkle later. All right, for sure. Not you, Mecca. Oh, you twat. Hey, Woolsey. Co ty gadasz? Super. Powiemy się już w następnym odcinku, jaki ma y, nasz bohater CJ plan na napad na kasyno. Także co widzowie? O, telefon. Czekajcie. Hallo? Cześć, ma Paulo. Koleczko, co ty chłopiec? E, ty, gościu we, wydupia Dobra, widzowie, ja wam dziękuję. Serdeczne zaglądanie. I co, widzimy się w kolejnym odcinku. Trzymajcie się, na razie, cześć. Anko. miłego wieczoru, dziennika, popołudnia, ranka. I ogólnie miłego dnia.